Cześć! Chciałbym opowiedzieć Ci o możliwości autoryzowania zgłoszeń w iq.pl. W iq.pl istnieją dwie drogi przesyłania zgłoszeń autoryzowanych: poprzez panel klienta lub poprzez kontakt mailowy. Aby przesłać zgłoszenie poprzez panel klienta, wejdź na www.iq.pl/logowanie. Następnie zaloguj się. Po zalogowaniu do panelu klienta wybierz zakładkę Zgłoszenia. Następnie w prawym górnym rogu kliknij w przycisk Zgłoś nowy problem. Wypełnij formularz, wyślij zgłoszenie, które zostanie automatycznie zautoryzowane. Jeśli natomiast chcesz zgłosić problem poprzez kontakt mailowy, wyślij zgłoszenie na bok@iq.pl z adresu e-mail podanego wcześniej w panelu klienta. Następnie otrzymasz wiadomość e-mail z linkiem do autoryzacji zgłoszenia. Pamiętaj, aby nikogo nie dodawać do kopii wiadomości. Rekomendujemy, aby przede wszystkim dla Twojej wygody korzystać z przesyłania zgłoszeń poprzez panel klienta. W razie jakichkolwiek pytań jesteśmy dostępni na bok@iq.pl.